Witam ponownie! Dzisiaj będziemy już robić drugą część Indigo Park. Skończyliśmy gdzieś tam w pomieszczeniu z tą papugą, z tego co pamiętam. I jesteśmy. Aha.
Say, why don't you check out Molly's rooftop races? It's not far from here, and it's a great warm-up before we get into the bigger rides. Just take it up at Molly's landing pad.
Dobra, super. Widzę, że tutaj mnie cofnęło do tego momentu. Nie zapisałam gry, czy zapisałam? Czekajcie. Gdzie ja to? Nie, tutaj jest wyjście. Nie, tutaj jest wejście. No, czyli mi nie zapisało gry. Czyli musimy znowu przechodzić tą nieszczęsną grę. <clears throat> Gdyż tam będziemy mieć malinkę z tego. Więc no... To to po prostu przez... Co się stało? <laughs> Dlaczego on lewituje? Dobra, super. A dlaczego on lewituje? No, co się stało? Randley, dlaczego lewitujesz? Nie. Aha. Dlaczego lewitujesz? Przestań lewitować. Przestań lewitować. <laughs> Jejku. No, dlaczego nie da się tego skipnąć po prostu? Beznadzieja. Beznadzieja, beznadzieja, beznadzieja. Mhm. No i teraz muszę z nią walczyć. No super. Oj, o nie! To zaraz mnie zabije.
Na dół. Dobrze, czyli przeszliśmy to znowuż. Tym razem było dosyć szybciej. A, ojejku. Myślałem, że to ona, to tylko <clears throat> tektura. No to jest przerażające, dlaczego to tak dziwnie. Um. Jejku. Gdzie ona jest?
Oh no, this is horrible. Uh, looks like Molly crashed into the ride again. Don't worry though, your pal Rambley has the repairman on speed dial.
Ha? Um.
We're sorry. The number you have dialed has been disconnected or is no longer in service. Please check the number and dial again.
Uh, say, why don't you check out Molly's landing pad? It's not far from here, and it's a great cool down after that exhilarating ride. Just take a down from Molly's rooftop races.
Czekaj, czy my mamy iść na dół po tamtych schodach? Ja nie chcę. Nie, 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 ja się boję. Idziemy tutaj na razie? Bo możliwe, iż to będzie tutaj, co? Landing pad, czy nie? To tu chodź. To tu. O Jezu, myślałam, że tam będą musiała iść po tamtych schodach. Nie. Nie, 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 nie. Będę musiała uciekać, tak? Będę musiała uciekać. Jestem, a to jest kwadrat. Nie widzę, żeby coś się zmieniało. Teraz tam pewnie mamy iść, co? Tam, gdzie ona wcześniej... Znaczy nie tu, tylko tam, gdzie ona przechodziła. Nie podoba mi się to miejsce. Teraz będę miała wielką zrazę do takich miejsc właśnie. Oj, no i spadłam.
Jupi. Ona tam będzie pewnie też znowu. Co? Tu jej nie ma, nie ma. I tu pewnie znowu będzie. Na bank. Poszłabym szybciej, ale się boję, że zaraz mi wyskoczy na mordę. O, tutaj są dwa wyjścia. No jeszcze lepiej. Nie. To jest okno takie. Okej. Mhm. Okej. Okej, zielony trójkąt. I zielony trójkąt. Okej. Okej. Jeszcze ta muzyczka.
Ej, ty teraz grasz?
No tak, i nagrywam.
Myślałam, że zejdziesz, jakbym zamówiła z tego Nefisa.
No nagrywam, a ty mi do mnie przychodzisz i gadasz.
No to co, to będę na nagraniu. Chcę być gwiazdą.
Nie, wytnę cię, wytnę cię.
<laughs> Ma, mam parcie na szkło.
Wytnę. Wytnę cię.
Żebym ja ciebie nie wycięła, ty.
<laughs> Jeśli zapomniałam przez ciebie wzorku, to no kurde. No, zielony trójkąt i tutaj niebieska gwiazdka. Okej. O. I też nie musiałam szukać. Po prostu przekręciłam. Okej. Nie, to jest dalsza część tego. No znowu na mnie wyskoczy, co? Albo będę musiała uciekać przy nim. Szlag by to. Okej, miałam tylko zjechać, okej. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Gdzie ja teraz jestem? To jest ta zjeżdżalnia. I gdzie ja mam iść? Tam co jest? A? Co zmieniło? Może to to otwierało? Być może. Kur... Wiedziałam, wiedziałam! Dlaczego? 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 Dlaczego takie się muszą wyjaśnić? Zarobiliście, wiesz.
Ja chcę się rozbawić? Nie chcę. Ale trzeba nagrać. Ojejku, jejku, jejku. Ale czemu? Czemu? No. I to znowu to otwieram. Najgorsze jest to, że ja mam taki zapłon do takich rzeczy, że to hit. No. Dobra, dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej. O nie, zacięło mnie, zacięło mnie, zacięło mnie. O ja. Ojejku, jejku, jejku. Boję się. Nie wiem, czy dobrze w ogóle idę, ale idę przez siebie po prostu. Jejku. Mm. Boję się w ogóle cokolwiek powiedzieć, bo jeszcze stracę uwagę i mnie złapie. Dobrze idę w ogóle? Powiedzcie, że tak, proszę, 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 proszę. No, ciągle idzie za mną. Ciągle idzie za mną, ciągle idzie za mną, ciągle idzie za mną!
Ah, there you are, buddy. Wait, hold on! This room's staff only. Come on in, new staff!
Mm-mm. Ile krwi? Co jest? Przecież ty jesteś robotem.
Welcome to the Rambley's Wranglers registered room. Here we have plenty of amenities and... Uh, okay, okay. I can see in your facial tracking that you're scared, angry, upset. Transparency is an important part of our policy here at Indigo Park, so I need to be honest about something. The park has been inactive for years. Employees stopped showing up, guests too. The mascots are I just was so excited to see a visitor, and I wanted to be sure you were given the best experience possible. But I was confined to the entrance for so long, I didn't realize just how much disrepair the park has fallen into. Wasting all of your fun time. Eh, sorry for the inconvenience. But, but, I have an idea. I have access to the repair documentation in my database. I just can't execute most tasks without authorization from a human user. You must have come here because the park matters to you too, right? Would you be willing to help me restore the park? I can see in your facial tracking data that you aren't opposed to this. Ooh, I'm so excited. Let's get this place back in business.
Pierdol się.
Okay, welcome to the crew, Rookie Wrangler. Registered. Your first official job as one of Rambley's Wranglers Registered is to get out of the Rambley's Wranglers Registered room. Head left towards the Rookie Wrangler Registered security room to set yourself free. Phew, kind of exhausting to say that whole spiel, but Rambley's Wranglers Registered is a registered trademark. That expired yesterday.
Okej. Ta krew wygląda tragicznie. To miały być roboty, a tutaj jest krew. Czy coś znowu będzie mnie gonić, czy nie? No nie chcę więcej uciekać, naprawdę, już mi wystarczy. <clears throat> Mm. To nie gdzie ja teraz mam iść? Tu? Czy może gdzieś w górę?
Uh-oh, that Rambley's Wranglers room is only accessible by Royal Wranglers.
A.
Maybe one day you'll grow up big and strong enough to enter it.
Mhm.
But for now...
No tak. Czyli tutaj mam iść, okej. Okay. Zarąbiście. Okej, zacięło mnie. Dobra, tu jesteśmy. Czym to są kamery wszystkich miejsc? Yy, gdzie myśmy byli? W teorii we wszystkich byliśmy, tak? Boże, to ślepa. Dobra, mniejsza o to. Idziemy dalej. Tu jakieś ruiny kolejne. Ojejku. No boję się gdziekolwiek chodzić teraz przez tą głupią papugę. Chyba miała na imię Molly. Tak? Molly. No tak, Molly? Mam, dobra. Czyli Molly. No okej. Okay. No i tak, boję się. Niby została zabita, ale to już pewnie są jakieś inne odmiany tej... A.
Whoa, where'd you get that? Bramble berries are my favorite! Oh, if only I could jump out of the screen and take a big bite. Don't eat it! Maybe I'll be able to one day!
Okej. Fajnie, naprawdę. Gdzie powinniśmy iść?
Wow, you made it to Oceanic Odyssey! You're doing a great job, Rookie Wrangler!
Okej, czyli teraz jesteśmy tutaj.
You'll find a potpourri of porpoises, pickerels, and perches as far as the eye can see. But please don't tap the glass.
A chcę tap, tap, tak.
Really know what lies beneath the
Mogę tap, tap? Mogę tap, tap? Ojej, jej, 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 co to jest?
Hey, buddy, you okay? You look kinda tired. Do you need a moment? Don't worry, it's fine. I don't blame you for taking a rest after all that. Heck, I could go for a nice relaxing defragmentation myself. But before you settle down, you up for a little survey to help us improve the park? Thanks for visiting Indigo Park. Hope all your dreams came true. If you've got some time and you're up for a lark, stick around for the Rambly Review. I'm here to offer my best to each valuable guest I assist. And lots of happy feedback ensures I get to exist. Let's try. Were you satisfied with the ride? Were you satisfied with your guide? Do you plan to come back? Will I see you again? Did your experience convince you to tell a friend about us? Did I earn your trust? At Indigo Park, there is a stark contrast to everything I know this place should be. But out of the dark, you've given a spark of sunshine to this kingdom's faithful devotee. At Indigo Park, more than our rain marks are mysteries, even I don't know what we might find. But fight through the dark, and I'll be your spark of sunshine to get you out of any bind. That is, if you want to keep going. Oh, idea! I know all of this isn't fair to you, it's an awful lot to ask. But here comes Rambley Review Part two to sell you on our task. I'm here to view and assess each valuable guest as I learn. And lots of happy feedback ensures you're gonna return. I'm so happy you rode a bike. I'm so happy to be your guide. So come back anytime, I'd love to see you again. In all my thousands of days, I've never had a friend like you. At least I hope I do. At Indigo Park, there is a stark contrast to everything I know this place should be. But out of the dark, you've given a spark of sunshine to this kingdom's faithful devotee. At Indigo Park, more than my rain marks are mysteries, even I don't know what we might find. But fight through the dark, and I'll be your spark of sunshine to get you out of any bind. Till all my old friends are united again, and I won't feel so left behind. Okay, I'll let you go. See you next time, buddy. Please?
Mm. Okej, myślałam, że coś jeszcze więcej będziemy mieć. Niepotrzebnie robiłam dwie części. No ale cóż. Mówi się trudno. No i to by było najwidoczniej na tyle. Może dzisiaj jeszcze coś nagram na kolejny dzień. E, to się zobaczy. <laughs> Ale no cóż. Nie takiego <laughs> szybkiego końca się spodziewałam. Co prawda chciałam, żeby to się szybko skończyło przez Molly, ale jednak no.
No to do zobaczenia w następnym odcinku. No. <laughs> A jeśli nie obejrzeliście jeszcze poprzedniej części, to zapraszam na nią. Powinniście mieć ją właśnie teraz na ekranie albo